Po mszy świętej z najlepszego miejsca w Polsce, aby modlić się o ustanie epidemii. Witam Państwa ponownie w studio już Między ziemią a niebem. Dzisiaj wiele razy będziemy wracać do przejmującego papieskiego błogosławieństwa Urbi et orbi, które już przeszło do historii papiestwa. Żaden koronawirus nie jest mocniejszy, proszę Państwa, od 11 milionów ludzi zgromadzonych wirtualnie i w telewizji wokół następcy Chrystusa, który mówi nam, że to w krzyżu odnajdziemy moc. Teraz ponownie łączę się z ojcem Piotrem Kropiszem, jezuitą, tak jak papież. No właśnie, co wszyscy powinniśmy z tego orędzia, ojcze, zapamiętać?
Wiele, ale pierwsze, co dla mnie było istotne, to to, że papież dał nam przestrzeń na to, żebyśmy przeżywali to, co przeżywamy naturalnie i prawdziwie. Czyli mamy prawo być zagubieni, mamy prawo odczuwać lęk, podobnie jak uczniowie w łodzi, do czego nawiązywał, ale jesteśmy zaproszeni do tego, żebyśmy wierzyli, żebyśmy w tej całej sytuacji dla nas wymagającej, trudnej, byli tymi, którzy cały czas przeżywają to jako ludzie wierzący, odnosząc to do Jezusa.
Myślę, że to były niezapomniane obrazy, ten samotny papież na placu Świętego Piotra. To były prawdziwe ignacjańskie rekolekcje, muszę przyznać, które Ojciec Święty nam dał jako jezuita. No właśnie, wy ignacjańskie rekolekcje przenieśliście do internetu, ojcze.
Próbujemy, jak i wiele innych osób próbuje coś zrobić w tym czasie, kiedy nie mamy naturalnego kontaktu. Więc tak też właśnie trwają rekolekcje internetowe, także każdy raz dziennie odprawia medytację, łączymy się przez Skype'a zazwyczaj też z tymi osobami, które zdecydowały się na rozmowy indywidualne też w ramach tych rekolekcji. Te treści są w sieci. Wielu innych księży świeckich proponuje wiele w internecie. Próbujemy być w jedności i swoją drogą wydaje mi się, że świetnie nam to idzie.
To prawda, świetnie wam to idzie, ale też, proszę Państwa, ja jako świecka osoba zwracam się do Państwa z ogromnym apelem: wesprzyjmy domy rekolekcyjne, w których kiedykolwiek byliśmy albo planujemy pojechać na rekolekcje. Oni są teraz w naprawdę ogromnym kłopocie, ponieważ te drobne datki, które im zostawialiśmy, są ich teraz pozbawieni. Mówię chociażby o mojej ukochanej Górce w Zakopanem, ale też o Norbertankach w Imbramowicach. Katolikwspiera.pl tutaj pomógł i jest już uruchomiona zbiórka, także mój apel osobisty także, aby wspomóc domy rekolekcyjne. Ojcze, przypomnę słowa papieża. Nawróćcie się, to nie jest czas twojego osądu, ale naszego osądu. Czas na wybranie tego, co ważne, mówił nam papież. No właśnie, co dobrego może z tego trudnego dla nas czasu wyniknąć?
Mamy bardzo szczególny Wielki Post. Mamy okazję do tego, żeby przeżyć go właśnie inaczej, nie z naszego wyboru, ale to nie było wyborem też dla uczniów. Oni nie chcieli, żeby Jezusa ktokolwiek osądził, żeby on został zabity. Nie mamy kontroli. Nie wiem, czy przypadkiem właśnie ta sytuacja, kiedy nie mamy kontroli, nie sprawia, że my albo postawimy na Boga, albo będziemy tracili nadzieję. To jest dla nas wyzwanie. To jest dla nas wyzwanie też, żeby łączyć się ze sobą nawzajem, właśnie wspierać się, dawać sobie nadzieję, a jeśli mamy tę nadzieję mieć, jeśli rodzice mają wspierać dzieci, jeśli mamy nawzajem dla siebie być poparciem, no to my musimy być zakorzenieni w Jezusie i w Nim mieć nadzieję w sytuacji, która nas przerasta i ma prawo nas przerastać.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
I mamy prawo w jakimś momencie czuć się zagubieni, zalęknieni i
Il Vangelo di
Ojcze,
pytać, jak lepiej.
questa quinta domenica di Quaresima è quello della risurrezione di Lazzaro.
musimy kończyć. Mamy już Ojca Świętego z Watykanu i modlitwę Anioł Pański. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Lazzaro era fratello del
Drodzy bracia i